Witam was kochani serdecznie, nazywam się Kuba Ptyś. Dzisiaj będę typował walki gala Fame M M A. Tuż, tuż zbliża się wielkimi krokami. Ja dzisiaj podam moje typy, jeśli chodzi o walki, osoby, którym, zawodników, którym będę kibicował, bo część z nich znam dość dobrze, dość długo, niektórych krócej, ale powiem tak, moje typy, jeśli chodzi o samą galę zawodników. Oczywiście się nie sugerujcie, bo to są tylko moje jakieś tam, yy, no moje typy, jak przeczuwam. Często mi się to sprawdzało, nie zawsze, ale w większości udawało mi się przewidzieć wcześniej. Yy, pamiętajcie oczywiście o łapkach, subach. Yy, zaczniemy może na początek od walki Kamil Hassan Hasi kontra Maksymilian Wiewiór, yy, Wiewiórka. Tutaj w tej walce tak, Kamil metr siedemdziesiąt osiem wzrostu, yy, Wiewiór metr siedemdziesiąt siedem, czyli wzrost praktycznie ten sam, tam centymetr różnicy, to żadna różnica. Waga Hassan siedemdziesiąt dwa kilo, Wiewiór siedemdziesiąt pięć kilo. I teraz tak, co do Wiewióra. Jego walkę miałem okazję oglądać. Byłem na Fame M M A, gdzie walczył z Michałem Handke, strongmanem ważącym sto piętnaście kilo i Wiewiór mi naprawdę zaimponował, jeśli chodzi o charakter, pokazał serducho do walki. Wiem, że dobrze się czuje w parterze, chyba brazylijskie trenuje. Hassan, z tego co wiem, stójkę, nie pamiętam dokładnie jaką, chyba Kyokushin, karate? O ile dobrze pamiętam. Nie pamiętam, jaki jest jego styl, ale Hassana kompletnie nie znam, nie widziałem jego walk, nic. Wiewióra widziałem, wiem, że ma ogromne serce do walki i że te serducho w tym ringu zostawi. I powiem szczerze, tutaj bym typował, no będę kibicował na pewno Wiewiórowi, za to jego serducho właśnie mi się podoba, jego charakter, młody chłopak, ale naprawdę skubany ma jaja. Yy, I tutaj jest, będę kibicował Wiewiórce i też bym obstawiał w M M A. Większość tych walk kończy się w parterze, oni kilogramowo, no to, to jest nawet cięższy. Jeżeli Wiewiór zejdzie do parteru, myślę, że tą walkę wygra, więc obstawiam tak nawet procentowo sześćdziesiąt procent do czterdziestu procent na Wiewióra. Kolejna walka. Jest to walka Marcin Wójcik, Mnich Terminator kontra Krzysztof Ciesielski, Body Christ. Mnich metr osiemdziesiąt cztery wzrostu, Body Christ metr osiemdziesiąt, Mnich sto pięć kilo, Body Christ sto dziesięć. Powiem wam szczerze, no Mnich tutaj wydaje mi się zdeterminowany, mocno nabuzowany wejdzie do tego oktagonu, miał walczyć z jakimś swoim przeciwnikiem z Disco Polo. Body Christa kiedyś walkę widziałem, jak z bonusem B G C się bił, to powiem wam szczerze, że nie wiem, tam kompletnie nic nie pokazał. Jeżeli jego przygotowania tak wyglądały do tej gali, no to myślę, że nie wiem jak Mnich się bije, ale to chyba bym obstawiał bardziej Mnicha, myślę, bo no Body Christ to tak chyba nawet dobrej solówy nigdy nie miał. <laughs> Ale no tutaj tu będę raczej obstawiał Mnicha i tu bym dał nawet siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt, osiemdziesiąt do dwudziestu procent, że wygra Mnich. Bo mi się wydaje, że Mnich jest taki też charakterny. Nie wiem do końca, nie widziałem go, ale tak przeczuwam, że to wygra. Kolejna walka. Jest to też moich dwóch kolegów, których pozdrawiam serdecznie. Pozdro Krycha, pozdro, pozdro Ruby. Jeżeli mnie oglądacie. Tu będę kibicował obydwu, niech wygra po prostu lepszy. Co do chłopaków i ich fizyczności. Krycha metr osiemdziesiąt trzy, Ruby metr siedemdziesiąt trzy.
Krycha osiemdziesiąt kilo, Ruby siedemdziesiąt siedem. Yy, warunki fizyczne za Krychą, z tego co wiem, Krycha też ciężko zapieprza. W Poznaniu trenuje w Smoku z naszymi poznańskimi mistrzami, z Borysem i z całą ekipą. Także wiem, że chłopacy go tam dobrze przygotują. Tam jest też fajna ekipa. Yy, Ruby, Ruby z tego co wiem też przygotowuje swoją nową płytę. Nawet jego chyba kawałek jeden ostatnio na Insta wrzucałem. Tu wydaje mi się, mówię, będę kibicował obydwom, niech wygra lepszy, ale większe szanse na zwycięstwo chyba będę dawał Krystianowi. Dla Krychy tak sześćdziesiąt do czterdziestu mi się wydaje. Z racji też chyba dłuższego stażu mi się wydaje, jeśli chodzi o treningi i no Krycha też idzie do przodu, jest zawzięty. No i tu jego ta fizyczny, ten wzrost, zasięg, parę kilo, to, to jeśli chodzi o kilogram nie ma dużej różnicy, ale myślę, że tutaj ten zasięg jednak i trochę tam doświadczenie yy, może mieć przewagę. Kolejna walka. I to będzie bardzo ciekawa walka, yy, którą wam powiem. Kochani, z racji tego, że na gali Fame M M A doszło do zmian, Dawid Ambro-Ambroziak z racji kontuzji i złamania ręki nie zawalczy z Kasjuszem. Powiem szczerze, że szkoda, bo byłaby to dla mnie najciekawsza walka pod względem sportowym. Dawid, życzę Ci szybkiego powrotu do zdrowia. W miejsce Dawida wskakuje Adrian Polak Polański. Powiem szczerze tak, Kasjusz to nie jest typowy, jak dla mnie, freak fighter, to jest chłopak, który trenuje boks, toczył kilka zawodowych walk w boksie i naprawdę dobrze boksuje. Kasjusz metr osiemdziesiąt dziewięć wzrostu, Polak metr siedemdziesiąt pięć. Kasjusz osiemdziesiąt dziewięć kilo, Polak siedemdziesiąt osiem. Yy, powiem Wam szczerze, w tej walce, tak patrząc obiektywnie, z racji gdzieś doświadczenia w walkach, yy, Polak też ma stójkę, Kasjusz też ma stójkę, w boksie jest dobry, więc tutaj bardzo duże szanse dałbym na wygraną Kasjusza i to nawet tak siedemdziesiąt do trzydziestu procent. Yy, także no tak, tak według mnie ta walka może wyglądać. Yy, no i to by było na tyle, jeśli chodzi o tą walkę. Kolejna walka. Yy, Filip Marcinek, Filipek, Patryk Rybak-Karaś. Yy, powiem szczerze, tych panów kompletnie nie znam, kompletnie nie wiem, kto to jest. Wiem, że tam yy, freestylują. Filip, Filipek, o może tak, Filipek metr siedemdziesiąt wzrostu, Ryba metr siedemdziesiąt siedem, Filipek siedemdziesiąt trzy kilo, Ryba siedemdziesiąt kilo. <laughs> Powiem szczerze, nic o tych panach nie wiem, czy cokolwiek trenują. Jeżeli się będą tam obydwoje w podobnym czasie przygotowywać, tutaj bym dał szansę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to się może wszystko zdarzyć, bo no tutaj ten Patryk Ryba ma trochę większy zasięg, metr siedemdziesiąt siedem, siedem centymetrów wyższy, no ale to już z kolei Filipek trzy kilo cięższy. No, tu, no tutaj bym dał pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, niech wygra po prostu lepszy. Kolejna walka. To będzie też bardzo ciekawa walka. Na pewno będzie mnóstwo yy, dawała emocji, <laughs> tak, takich pozytywnych jak i śmiechu. Będzie to waga super ciężka, no chyba najcięższa walka, jeśli chodzi o wagę. Yy, Piotr Witczak, czyli bonus B G C kontra Szymon Wrzesień, taxi złotówa. Yy, I teraz tak, bonus metr osiemdziesiąt, Szymon metr osiemdziesiąt trzy. Bonus sto dwadzieścia sześć kilo, Szymon sto dwadzieścia kilo. I to jest, wam powiem właśnie, te sześć kilo u nich tak naprawdę to, to już nie ma żadnej różnicy. Obydwoje są takimi koniami, że Jak jeden lujem ogłuszaczem albo, <laughs> albo kołowrotkiem drugiego dobrze trafi, no to ten drugi powinien usiąść. No to będzie ciekawa walka, bo tak, wzrost mają bardzo podobny, jest, jest zaledwie tam trzy centymetry różnicy, czyli to też jakoś też, bo oni przy ich masie to tak te trzy centymetry przy tych zasięgach, te rączki to są krótsze, bo to wiecie, jak takie byki. Wiem, że kiedyś yy, oglądałem jakiś wywiad właśnie z Szymonem, z taxi Złotówą, że uprawiał kiedyś sporty, później jeździł na tym taksi, się trochę, wiadomo, wiecie, zapuścił utył, ale wiem, że tam kiedyś jakiś chyba yy, lekkoatletyka czy jakiś triatlon tam zapieprzał, więc myślę tutaj, że taxi Złotówa może bonusowi zrobić psikus, ale to niech wygra lepszy. Kurde, bonus ma doświadczenie, bo to jest... Tutaj też będzie ważne to, że bonus jest obyty, wiecie, z tym całym wydarzeniem, z tą otoczką, bo to nawet wchodząc do tego oktagonu podejrzewam, to jest niesamowity stres. Tak jak rozmawiam z moimi kolegami, którzy zawodowo walczą, to mówią, że trenujesz na macie, jesteś mistrzem, a wchodzisz i masz ręce z betonu. Tutaj to może być plus dla bonusa, bo on już tych walk trochę stoczył, jest do tego przyzwyczajony. Złotowy to będzie debiut, więc może być strasznie pospinany. Tutaj bonus, jak pójdzie tymi lujami, no, to bym dał pół na pół, bo tu, tu, tu się może wszystko zdarzyć, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Niech wygra lepszy, będzie to na pewno ciekawa walka, która dostarczy nam dużo emocji. Kolejną walką jest to walka kobiet. Kobiety, które dostarczyły nam na pewno niesamowitych emocji, wrażeń podczas gali, milionem memów, <laughs> różnego rodzaju filmików, fotomontaży, które miałem okazję widzieć z ich udziałem, zwłaszcza Marty, jak krzyczała Rej! To nie wiem, czy widzieliście, krążą po Facebookach wszędzie różnego rodzaju filmiki, przeróbki Metalliki i innych. Yy, powiem szczerze, zajebiście mnie to zawsze rozbawia. Yy, I tu w tej walce, jeśli chodzi tak, Mar yy, oczywiście walka kobiet, Marta linkimaster Linkiewicz kontra Monika Esmeralda Godlewska. Yy, I tutaj tak, yy, Marta metr siedemdziesiąt wzrostu, yy, Esmeralda, Monika yy, metr sześćdziesiąt i pięćdziesiąt cztery kilo wa- wagi dla Moniki, siedemdziesiąt trzy kilo Marty. Więc Marta ma tak dziesięć centymetrów wzrostu przewagi i w kilogramach ma przewagę, o Jezus, dziewiętnaście kilo. <laughs> Powiem wam szczerze, yy, Marta mi się wydaje być taką typem takiej łobuziary ulicznicy. Monika też ma tam, no Monika będzie mieć trochę amortyzację w tej walce przez swoje jakieś tam zabiegi, więc może tych ciosów tak <laughs> nie czuć. Ale tu bym obstawiał i to tak konkretnie mi się wydaje sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent nawet na zwycięstwo Marty. Jeżeli chodzi tu, jak miał tak obiektywnie patrząc przez warunki fizyczne, myślę, że tutaj Marta zmiecie Monikę dość szybko. Takie mam przeczucie. Czy się sprawdzi, zobaczymy. Jestem nawet ciekaw. Piszcie też w komentarzach swoje typy, jak typujecie tych walk, bo sam jestem ciekaw. I zobaczymy, komu z nas się uda, kto z nas te typy trafi. Kolejna walka. Walka o pas mistrza kategorii półśredniej. Dawid Malczynski, pseudonim Malczyński, no tutaj Dawid i Amadeusz Ferrari Roślik. Yy, Powiem wam szczerze, ja nie wiedziałem nawet, bo Dawida chyba nie miałem okazji poznać.
Dawid jest prawie że mojego wzrostu. Ja nie wiedziałem, że on jest taki wysoki. Jak ich zobaczyłem na konferencji, dopiero widziałem tę różnicę wzrostu. Amadeusza miałem okazję poznać ostatnio u Mahona na... Na czym to? Aha, na YouTube Shore, jak u chłopaków byłem. Yy, na apartamencie, to mówię, Amadeusz jest taki niższy, nabity. Yy, Dawid tutaj metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Także yy, no, duża różnica wzrostu, jeśli chodzi o dwanaście centymetrów. Waga ta sama, więc wiadomo, Amadeusz trochę tą siłą będzie miał większą, ale nie wiem jak u Mateusza z treningami. Yy, wiem, że Dawid zapieprza cały czas, ma brata, który też tam ileś lat trenuje te parterowe, wiem, że go na pewno będą starali się dobrze przygotować. Dawida walki widziałem, jak walczy z Polakiem, dawał sobie radę, trzymał ten dystans, punktował, punktował cały czas. Wagę mają tą samą, tu, tu bym dał chyba ciut większe szanse Dawidowi, tym bardziej broni tego pasa. Dałbym tak pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu procent na korzyść Dawida. Jeśli chodzi, jak miał typować, to wygra. Tak, takie mam przeczucie. I walka wieczoru. To będzie też bardzo ciekawa walka. Yy, kibicuję to na pewno Szymonowi Kasprzykowi Isamu kontra Daniel Pawlak, D J pallaside. No tutaj całym sercem jestem z Isamu, z racji tego, że to mój dobry kolega, którego lubię i szanuję. Także yy, Team Isamu. Szymek, także tutaj tobie kibicuję. Patrząc jeszcze o chłopaków warunki fizyczne, yy, Isamu metr siedemdziesiąt siedem, yy, pallaside metr siedemdziesiąt pięć, czyli wzrost bardzo podobny, dwa centymetry różnicy. Waga Isamu trzy kilo cięższy od Pallaside'a, siedemdziesiąt siedem kilo, pallaside siedemdziesiąt cztery. Yy, wiem, że Szymon kiedyś też te sporty jakieś tam trenował, wiadomo, też miał kontuzje, problemy podobne do moich gdzieś tam z plecami. Wiem, że teraz wszystko ok. Yy, I no, nie wiem jak pallaside, wiem, że jest yy, też przygotowany przez dobrych fachowców w Ankosie, ale jeżeli nigdy wcześniej nie miał ze sportami walki do czynienia, to tak naprawdę w dwa miesiące się człowiek niczego nie nauczy, jakichś tam podstaw może. Szymon kiedyś tam trenował, wiem, że go w Smoku chłopacy też tam dobrze dojeżdżają, przygotowują. No tutaj jestem całym sercem za Szymonem, będę mu kibicował i dawałbym tak szansę siedemdziesiąt procent do trzydziestu, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt procent do trzydziestu procent na korzyść Szymona. No i co? To by było na tyle, kochani, jeśli chodzi o moje typy. Yy, piszcie, mówię, w komentarzach, bo jestem ciekawy waszych typów. Pamiętajcie oczywiście o łapce, subie. Zobaczymy, może nagram taki film po samej konferencji M M A, yy, Fame M M A, bo też na niej będę. Yy, ile z tych typów trafiłem? Jestem sam ciekaw, ile udało mi się przewidzieć. Yy, także ja wam dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie o łapkach, subach. Miłego dnia, kochani. Pozdrawiam. Bang!